Witam Was w środę, trzydziestego grudnia. Kątowniki przygotowane, powycierane te strupki, które gdzieś tutaj powstały przy zakładaniu. Zobaczcie, jak to wygląda w tej chwili. Nie do ruszenia, naprawdę trzyma to bardzo solidnie. Tu jest ten kabel przesunięty. Oczywiście przy zaklejaniu zrobił się to, więc za chwilę trzeba to jeszcze raz nadłożyć. Tutaj teraz naciągniemy szerzej troszeczkę już masą. Szykować będziemy przedpokój, czyli zdzieranie tych chrupków wszystkich i gruntowanie. Czemu gruntujemy? Dlatego właśnie, że te ściany są takie, jakie są. Więc koniecznie trzeba to, widzicie, odpylić i przegruntować, bo masę, którą stosujemy, teoretycznie nie potrzebuje gruntowania, ale tak czy siak zapobiegawczo zawsze gruntuję. Nie jest to jakiś tam majątek, a mamy pewność. Tutaj troszeczkę zrobiliśmy porządku. Tutaj też będzie do przerobienia ten kabel na środek. Te pomieszczenie mamy przegłaskane. Zaraz zrobimy test, jak to trzyma, ale ta ściana z pewnością będzie musiała być zrobiona jeszcze raz. Tutaj też jest kątownik założony, zaraz to nadłożymy. W łazience nic się nie będzie działo, bo jeszcze nawet nie ma płytek, także zrobiliśmy sobie taką kotarę, żeby było trochę prywatności. Drzwi pozabezpieczane, pozaklejane tutaj skrzynki, jedna, druga. Tu jest też zaklejona, żeby przy gruntowaniu czy tam przy jakimś szpachlowaniu nie upierdzielić tego zaraz. Musimy okleić jeszcze domofon, zrzucimy ten grzejniczek. No i co? Dzisiaj plan taki, żeby zrobić przedpokój, zrobić ten salon. Tutaj przygotować. Zobaczymy, co się uda zrobić. Tutaj też mamy jeszcze małą przeróbkę, ale do tego wrócimy później. No i tu muszę zrobić przede wszystkim na tej ścianie <clears throat> zamontować ten, te korytko pod telewizor. To też się dzisiaj tym zajmę, żeby te brudne sprawy już mieć jakby za sobą. Sufitu Wam teraz nie pokażę, bo przy tym świetle nic nie widać, ale miejscami są na pewno jeszcze poprawki. Tu jest odbita niewidzialna ręka, którą też trzeba zlikwidować. Wypadek przy pracy zdarza się.
No i co? Dobra, działamy. Działamy. Potem pokażemy, pokażę Wam, jak naciągam te kątowniki. Tylko na razie chcę sobie jeszcze przygotować wszystkie, wszystkie te ściany, żeby to, żeby to wszystko było. Tutaj było, widzicie, gruntowane, więc nie ma śladu, nie ma śladu gdzieś tam o jakimś zapyleniu. Natomiast tu te ściany jeszcze nie są szykowane, więc widać od razu różnicę. Gniazdka pozrzucane, tutaj też trzeba pozrzucać gniazdka, pozaklejać. Tu było tylko zabezpieczone z góry, żeby taśmą, żeby nie, nie namarasić tam w ten sposób. No i trzeba okleić jeszcze to okno, te zabezpieczyć folią, te tak samo, te musimy zrobić z możliwością otwierania. No i tak to wygląda dzisiaj. Zobaczymy, ile uda się zrobić w dzisiejszym dniu. Magazynek zrobiliśmy w łazience. Wszystkie te narzędzia poszły do łazienki z tego względu, że tak jak mówię, na razie tam się nic nie dzieje, dopiero pod koniec tygodnia, chyba w sobotę będziemy jechać po płytki, więc trzeba jeszcze troszeczkę cierpliwości. Ale trzyma to tak samo jak tu. Nie chcę tam wchodzić, bo jest w tej chwili zajęte. Trzyma ten klej, ale potem Wam pokażę, jak ten klej się wżarł fajnie w te ściany. I tak jak przygotujemy sobie ściany, zresztą tak jak mówiłem, zawsze tak szykuję te ściany. Mam pewność, że płytka, która zostanie przyklejona, jest klejona na właściwe, właściwe podłoże. Nie ma jakiegoś tam potem problemu, że miałbym naprawdę obawę, jakbym to tylko zagruntował i kleił od razu płytki na taki temat. No, zrobił tak to deweloper, jak zrobił. Trzeba po prostu wychodzić z takich sytuacji, nie narzekać, nie, nie jęczeć, tylko po prostu jakoś sobie radzić. Dobra, lecimy z szykowaniem przedpokoju i tego salonu. Ja się biorę zaraz za te przeróbki, jeszcze tam te rozkucia to są do zrobienia i, i potem do Was wracam. Dobra, pokażę Wam tą łazienkę, bo miejscówka się zwolniła. Czyli na razie magazynek. Przenieśliśmy to wszystko tu. Tak to wygląda po wyschnięciu, czyli ta powierzchnia. Można sobie śmiało pozwolić, żeby tutaj już jechać z płytkami. Cała łazienka przygotowana. Zrobiliśmy zasłonę, żeby mieć trochę prywatności. No i tak jak mówiłem, na to śmiało możemy lepić płytki. Tutaj mamy wyciętą tą wyciętą tą na wylot oczywiście, bo ściana ósemka. Nie byliśmy w stanie po prostu zrobić tego, żeby za, zapakować tę tą szóstkę dwa centymetry i tak by odpadło i musimy teraz wstawić tutaj te korytko. Korytko tutaj przyjdzie na telewizor i w zasadzie W zasadzie tyle, no zarzucić, zazbroić, żeby tam gdzieś w przyszłości nie pękało i, i taki temat. Lampa zostanie przesunięta też w te miejsce tutaj, jest zaznaczone, żeby potem telewizor, jak tu przyjdzie, nie zajmował, nie, nie wyszło tak, że będzie wchodził w klinkiet. Z tej strony wygląda to w ten sposób, no trochę tutaj gorsza sytuacja, no bo wiadomo o co chodzi. O, zaraz to posprzątam. No i tutaj ten, ta, ten klinkiet też będzie przeniesiony, nie tu, tylko na środek pomieszczenia, także ta przeróbka też zostanie tutaj zrobiona, ale to już bardziej humanitarnie, to już nie będzie tak rozpieprzone jak, jak w ten sposób. I w zasadzie tutaj jest wszystko z przeróbek, które są ustalone i jeszcze jedno, jedna przeróbka będzie tu, ale do tego, do tego dojdziemy. Także tak to wygląda. Pozamykać te wszystkie sprawy, które, które muszą tutaj podosychać, z którymi trzeba sobie poradzić, więc taki jest plan na dzisiaj też, żeby to zrobić. No i mówię, szykowanie do szpachlowania. O, a z tą łazienką powiem Wam tak, no taki temat robiłem już niejednokrotnie. Daję za to głowę, że nic się nie wydarzy, że, że na takie przygotowane ściany śmiało możemy kleić. Oczywiście zasada to, co mówiłem, smarujemy i płytkę, i ścianę, tak czy siak, tylko warunkiem przygotowania musi być to wyschnięte. Nie można, nie można, no. Ludzie robią różnie. Ja przynajmniej tak nie robię, że nie, nie, nie zaciągam w jeden dzień i zaraz na to jadę płytki. Ten klej nie, musi wyschnąć, musi to fajnie się weżreć w te ściany, wtedy ma to sens. Ja nie, nie prowadzę tutaj żadnych filmów instruktażowych, nie pokazuję, jak trzeba coś, czy tam należy robić, tylko po prostu pokazuję, jak ja to robię, jak wygląda praca w naszym wykonaniu. A kto jak robi, to mnie nie interesuje, ja tam nie podważam czyjegoś autorytetu. Nigdy. Każdy robi jak, jak potrafi i tyle. Dobra, muszę to zostawić. Opiankuję to, żeby mi chyciło fajnie. Resztę zarzucimy i, i robię dalej te przeróbki, które są tutaj do zrobienia. Tak to wygląda w tej chwili, zapiankowane, przychycone, zostawione około centymetra z tej strony i z drugiej strony ta sama sytuacja. Najprostszym tematem tutaj do wypełnienia tego byłby zdecydowanie jakiś tynk gipsowy, czyli jakiś M P siedemdziesiąt pięć czy coś w tym stylu, natomiast ja wolę zrobić to jednak klejem bardziej elastyczny i przede wszystkim bardziej wytrzymały. M P jest materiałem kruchym i, i nie zawsze się sprawdza, tym bardziej jeżeli będziemy chcieli go przykleić do, Do tego plastiku niekoniecznie musi to się trzymać. Wyrównamy sobie to, zazbroimy potem te y, łączenia tutaj. No i trzeba będzie to nadszpachlować szerzej, żeby nie było widać potem na ścianie, jak się wejdzie do pokoju, że jest coś tutaj montowane. Tu potem utniemy to urządzeniem wielofunkcyjnym, gopem, czy tam jak zwał, tak zwał, na równo, jak się to fajnie obrobi. No i zostanie to, co, to, co miało zostać, czyli korytko komunikacyjne do przełożenia jakichś tam kabli, żeby jak się powiesi telewizor, żeby to nie, nie zwisało. Dobra, biorę się za przeróbki tych kabli, żeby, żeby te po prostu bałagan stąd zniknął. No i tyle. Dobra, tu mamy zarzucone w ten sposób, czyli kabel zrobiony, czyli jak wyschnie, ściągnie mi klej, na pewno zrobi się dołek, bo jak dostanie skurczu, to troszeczkę to wciągnie, a obetnę to po prostu potem już na równo, jak, jak będę miał, to już dość stabilne. Na razie na tej samej piance świeży klej musi wyschnąć, wiadomo. Z drugiej strony wam chcę jeszcze pokazać, jak robimy tym kablem tą końcówkę, bo mało brakowało, bym zarzucił i wam nie pokazał, czyli wiadomo, tam porzucany na gwózdkach, żeby tylko nie odchodził, a tu mamy taką sytuację, że jest wywiercona dziura, kabel ściśnięty, wsadzony i teraz przy takiej metodzie, jak będziemy chcieli wyciągnąć ten kabel, jak już klej stwardnie, no na pewno będzie to dużo stabilniejsze niż jakbyśmy zostawili sam kabel tutaj bez tej dziury. Teraz wam pokażę jeszcze, jak kawałek tutaj zarzucę tej, tej listwy. Oczywiście wcześniej było zagruntowane, żeby nie było problemów. No i trzeba, no mamy przynajmniej pewność, że do tej listwy ten klej się przyklei. Natomiast jeżeli zrobilibyśmy to jakimś tam produktem typu M P czy czym innym, no miałbym niemałe wątpliwości, że, że to się trzyma tak jak powinno. Konsystencja nie za gęsty, bo wiadomo, chcemy, żeby to wszystko się trzymało jak się należy. W ten sposób. Nie musi to być jakieś cudowne zaklejanie.
No tak mówię, ściana osiem centymetrów, deweloper ewidentnie tutaj oszczędzał na tynkach, bo to są zwykłe bloczki gdzieś tam poszpachlowane. Miejscami odchodzą nam płaty, które musimy, tu leży na ziemi, musimy zlikwidować, bo problem by się pojawił potem przy, widzicie, wszystkie te luźne rzeczy trzeba usunąć. Tu było gdzieś zbrojone jakąś siatką M P, P M P zatopiona siatka. No ale tak to wygląda niestety dzisiaj. Tak to robią deweloperzy i, i na to nic nie poradzimy. Wychodzą takie rzeczy dopiero jak się wchodzi na robotę, jak się weźmie szpachelkę do ręki, jak się zaczyna cokolwiek robić, to wtedy wychodzi to jakby na jaw. Czyli taka procedura, pozarzucać to. No i szykujemy do, szykujemy do szpachlowania. To co gadałem, czyli te pomieszczenia, przedpokój, przedpokój plus, no tu też będziemy już pomału się, się starać robić, przynajmniej sufit zrobić. To sufity potem można dwie ściany po przeciwnej stronie zrobić, zostawić do wyschnięcia i następne dwie. I też wtedy nie, nie mamy ryzyka, że niszczymy, szpachlując, po prostu marnujemy robotę swoją na tej ścianie, która była wcześniej robiona. Tak samo tu sufit i w stołowym salonie też będzie sufit. Tu było robione od razu z tego względu, że chcieliśmy mieć tutaj te pomieszczenie już, chociaż tak jak mówię, jeszcze, jeszcze parę poprawek tutaj mamy. Na pewno ta ściana jest do ogarnięcia jeszcze raz. Za grzejnikiem trzeba ściągnąć grzejnik, zrobić, ale do wszystkiego dojdziemy na spokojnie. Dobra, lecimy dalej. Dobra, pokażę Wam kawałek, jak szykujemy pod te gruntowanie w zasadzie, bo to jeszcze nie podgładzenie, tylko podgruntowanie. Czyli to, co widać, na kamerze może tego nie będzie widać, ale ja tu ewidentnie tu widzę, że są takie pęcherzyki. Widzicie? O, wszystko trzeba w ten sposób. Tak samo sufit, jak i tak samo ściany. Teraz już widać, jak to wszystko pozostało pościnane. Każda jakaś nierówność, każdy strupek po prostu nie przeszkadza to potem już przy, przy szpachlowaniu.
Prosta czynność, naprawdę nie trzeba tutaj jakiegoś wielkiego wysiłku, ale gwarantuję Wam, że robi robotę, bo jakbyśmy tego nie zrobili, nie przygotowali, to, to jest jeden wielki problem. Potem są, jak na gładzi wychodzą takie, takie ząbki. No nie potrzebujemy takiej sytuacji. Wolę sobie to poświęcić choćby dwie godziny na przygotowanie takiego mieszkania z tym skrobaniem i mam święty spokój, że, że jest to wszystko zrobione tak, jak ma być. Wracając jeszcze tutaj do tych kątowników, no powiem Wam, no nie ma siły, żeby to, żeby to wyrwać. Wyschło to pierwsza klasa. Tak jak mówię, wyskrobałem te wszystkie, yy, powstają takie pęcherzyki potem tutaj, jak się zaciąga, zresztą czy przy kleju, czy przy jakiejś masie, tak samo się to robi, więc trzeba to na drugi dzień wszystko ściąć, <clears throat> żeby ta perforacja potem nie, nie przechodziła na następne warstwy. I kątownik osadzony na kleju do płytek, chyba, no nie chyba, tylko na pewno P dziewięć Adesilex, więc elastyczny klej. Te też są zaciągnięte klejem. Jak to wyschnie, daję gwarancję, że nie odparzy potem od tego plastiku. Będzie wszystko jak się należy. Dobra, lecimy dalej z tą przygotówką. Dobra, chcę Wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Tutaj jest taki temat, że wychodzi rdzawe w kątownikach. I jak się teraz tego nie pozbędziemy, to będziemy to mieć, gwarantuję, że wyjdzie to gdzieś tam na farbę. Mamy taki spray izolacyjny, więc od razu to sobie zapsikam, żeby nie mieć potem problemów. To samo było tu przy oknie też. Dwa takie punkty, gdzie ta rdza gdzieś tu zaczęła się pojawiać. Zaraz żebym tu po prostu psiknął i zamkniemy temat. Nigdzie więcej nie widzę. Musiało być albo po prostu gdzieś tam naruszone, albo, albo coś. I, i tak to potem wygląda. No, tu jest to samo. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale myślę, że będzie widać, że jest po prostu zardzewiałe. Więc przepierdzielę to od razu po całości może, żeby Żeby się tego zaraz pozbyć. No, pogruntowane jest góra tutaj, przedpokój cały. Góra już tutaj, ta ściana też jest zrobiona. Została ta ściana, ta i ta do dołu i, i bierzemy się za sufity. Tak, moi drodzy, ponaciągane L S R-ką na raz. Widzicie, nie ma żadnych problemów. Czyli nadłożony w tej chwili jest. Zostawiam do wyschnięcia i przyjdzie już tylko potem warstwa właściwa na to. Po temacie. Tak samo jest zrobione tutaj. Ten narożnik, który był wcześniej zrobiony też na kleju. Widzicie, już praktycznie nie widać tego kleju. Za trzecim razem to się wszystko ładnie wyrówna i nic nie będzie widać. Tu tak samo zrobione, przygotowane. Teraz tak, bierzemy się za sufity, zaczniemy od tego na przedpokoju. Potem polecimy ten, czyli w kolejności jak były gruntowane. Ten był najwcześniej gruntowany, to już wszystko podosychało fajnie, bo grunt szybko schnie, nie ma z nim problemów. Lecimy z tym sufitem z przedpokoju, potem tamten pokój, potem bierzemy się za, za salon. I jest jeszcze do zrobienia sufit w łazience, o którym też musimy pamiętać, bo najczęściej o nim się wiecznie zapomina, że, że trzeba go zrobić, a, a robi się to praktycznie na końcu. Dobra, Sebastian dogruntuje jeszcze te ściany tutaj i tu są wszystko pogruntowane już ściany poskrobane, czyli to, co pokazywałem, w ten sposób robimy i, i tak zostawiamy teraz do wyschnięcia. Sufit sobie doschnie. Mówię wam to, zresztą kto robi tym materiałem, to wie, że, że grunt szybko schnie i można aplikować. Tam było robione ze trzy godziny temu już, także na spokojnie możemy zaczynać działać. Tak, kochani, kończymy na dzisiaj. Udało się zrobić sufity wszystkie. Oprócz łazienki. W łazience nie jest zrobione, czyli mamy ogarnięte sufity. Mamy ogarniętą tą ścianę. Mamy zrobioną tą ścianę. Tą. Tu jest też zrobiona ściana. Tak to wygląda. No jeszcze mokre. Przed chwilą było zaciągane, ale tak to wygląda. Wyszpachlowane. I mamy zrobiony sufit tutaj w salonie. Czyli to, co, to, co chcieliśmy, to mamy ogarnięte. Jutro dwie ściany po przeciwnej pójdą na pierwszy sort. Potem dokończymy przedpokój, czyli zrobimy sobie tamtą ścianę.
Tą naprzeciwko zrobimy tą ścianę z drzwiami. No i tutaj trzeba zrobić ten róg, zakończyć i przedpokój będzie zamknięty. Tutaj też jest sufit zrobiony, zaszpachlowany. Dwie ściany, to co mówię, naprzeciwko zostaną zrobione jutro, podeschnie i lecimy następne dwie. Czyli myślę jutro maksymalnie jeszcze dzień, góra dwa i jest po szpachlowaniu. Czyli całe mieszkanie, szpachlowanie zajmuje, zajmuje nam około czterech dni z przygotówkami, z przeróbkami jakimiś tam. No zaletą tej masy jest to, że robimy to na raz i nie ma z tym problemów. Zresztą kto, kto robi L S R-ką, to wie, jak się ta masa zachowuje. Wiadomo, potem jak się zagruntuje, też trzeba zrobić wyprawki. Nie, nie zdarzyło się jeszcze nigdy mi, żebym nie musiał robić wyprawek. Nie wstydzę się tego absolutnie, bo każdy, kto szpachlował kiedyś, dobrze wie, że po gruntowaniu zawsze gdzieś tam coś jeszcze lampa pokaże. Robimy to pod taką lampę, dlatego że jeżeli my wykryjemy jakieś niedociągnięcia, to już potem w zasadzie żadne światło nie jest jakieś tam groźne. Nic się z tym nie będzie działo. No, także tak to wygląda. Na dzisiaj trzeba kończyć, bo już jest godzina dziewiętnasta, przeszło, zaraz będzie dwudziesta, a jeszcze muszę filmik wrzucić dla Was. No i tyle w zasadzie. Tyle co dzisiaj, co dzisiaj mamy do pokazania. No bo to już pokazywałem narożniki, to też pokazywałem, to se musi doschnąć, nie będziemy tego zaciągać jeszcze, dopiero jutro zaciągniemy. To jest ta sama sytuacja, co miała miejsce tutaj w tym dużym pokoju. Też było, już jest przyciągnięte, widzicie, przygotowane. Ściana jeszcze nie wyszpachlowana, a to już jest praktycznie na równo. Na pewno tego nie będzie widać. Dobra, tyle na dzisiaj. Także do jutra.